Pewne rzeczy lubią się powtarzać, a szczególnie w Barcelonie. Więc dzisiaj też powtórzy się pewna historia, bo tak samo jak w 2003 roku do Barcelony powróci Ronaldinho w swojej wersji Prime, który ma 25 lat. I dzisiaj przetestujemy nie tylko, czy Barcelona dzięki temu będzie miała jakieś lepsze wyniki niż Liga Europy, nie dobra, koniec już z tym, ale także jak poradzi sobie taka karta w trybie kariery menedżera. A żeby było jak najbardziej sprawiedliwie i wiarygodnie, na początku sezonu będę zmieniał klub i wracał do Barcelony tylko żeby zobaczyć statystyki zawodników. Dobra, więc zaczynamy. Tak wygląda wyjściowa jedenastka Barcelony, a tak prezentuje się ławka rezerwowych. Na lewym skrzydle oczywiście Ronaldinho, 94 oceny ogólnej oraz 25 lat. I w takim oto składzie Barcelona rozpocznie sobie ten odcinek. Dobra, a ja teraz przenoszę się do Girony i lecimy z pierwszym sezonem. Dobra, a więc jesteśmy już po pierwszym sezonie i tak wygląda teraz podstawowa jedenastka Barcelony. No niedużo się tutaj zmieniło, ale paru zawodników widzę, że zakupili. Natomiast na pierwszy strzał idzie La Liga Santander, której FC Barcelona zajmuje dopiero trzecie miejsce, a na pierwszym miejscu Real Madryt. Super Puchar wygrał Real Madryt, a Puchar Hiszpanii wygrał Real Sociedad. Było bardzo blisko, żeby Real Madryt zdominował krajowe podwórko, ale niestety się nie udało. Natomiast Barcelona odpadła w 1/8. Champions League to już wygrana Manchesteru City, 2-0 wygrali z RB Lipskiem. Natomiast Barcelona odpadła w 1/8 po porażce z PSG, a w grupie zajęła drugie miejsce. Ligę Europy wygrał Fenerbahce, a Ligę Konferencji West Ham. Najwięcej bramek zdobył Ronaldinho 27, na drugim miejscu Robert Lewandowski 26 bramek i najwięcej asyst zaliczył oczywiście Ronaldinho 13. Ogólnie ten sezon można uznać za udany. No i teraz dostajecie ogólne podsumowanie tego pierwszego sezonu. Trzecie miejsce w La Liga, drugie miejsce w Super Pucharze Hiszpanii, 1/8 w Pucharze Hiszpanii, faza grupowa w Pucharze Zaproszeń, nie wiem po co to tutaj jest pokazywane, ale okej. 1/8 w Champions League. A teraz jeszcze szybka przerwa na piłkarza roku, którym zostaje Erling Haaland z klubu Manchester City w drugim sezonie. Mordy, słuchajcie, jeżeli podoba wam się ten kanał, to teraz możecie go wesprzeć. Oczywiście dzięki temu dostaniecie specjalne bonusy, o których możecie przeczytać, klikając przycisk wesprzyj. Nie namawiam do tego, ale taka forma wsparcia pomoże mi się rozwijać dalej. Dzięki bardzo i lecimy dalej z odcinkiem. A to już sezon drugi, a raczej jego końcówka i tak wygląda podstawowa jedenastka FC Barcelony, a tak prezentuje się ławka rezerwowych. Dosyć dużo transferów tu znowu Barcelona porobiła, widzę, że paru zawodników też powracało z wypożyczeń, ale oczywiście na tabelę La Liga Santander się to nie przełożyło, bo tym razem Barcelona zajmuje dopiero czwarte miejsce, chociaż nie traci tak dużo oczek do pierwszego Atletico, bo tylko 6. Super Puchar Hiszpanii wygrał Real Madryt, a Puchar Hiszpanii zdobył Sporting po wygranej z Sevillą. Barcelona odpadła w ćwierćfinale, przegrywając właśnie ze Sportingiem. Natomiast niespodzianka w Champions League, bo Champions League wygrywa FC Barcelona, wygrywając 2-1 z Manchesterem City, a z grupy wyszli na drugim miejscu, a na pierwszym był Sporting. I szybka analiza jeszcze, jak oni doszli do finału. Wygrali w 1/8 z Arsenalem 5-2 w dwumeczu, ćwierćfinał to już wygrana nad PSG 4-2, półfinałowe spotkanie wygrane z Manchesterem United 3-2, No i finał 2-1 z Manchesterem City. Ligę Europy wygrało natomiast Atletico Madryt, a Ligę Konferencji jak zawsze Tottenham. A teraz przechodzimy do statystyk. 35 bramek po stronie Ronaldinho w 55 występach, na drugim miejscu Lewandowski 29 bramek, a na trzecim Rafinha 20. Najwięcej asyst zaliczył Wirtz 12, a Ronaldinho 10. A teraz jeszcze szybkie podsumowanie tego sezonu. Czwarte miejsce w La Liga, półfinał w Superpucharze Hiszpanii, ćwierćfinał w Pucharze Hiszpanii oraz zwycięstwo w Lidze Mistrzów. A to już sezon trzeci i drugi raz z rzędu miano piłkarza roku otrzymuje Erling Haaland z Manchesteru City. A to już sezon trzeci i tak wygląda podstawowa jedenastka FC Barcelony. Jak widzę, albo sprzedali Ter Stegena, albo Ter Stegen sam odszedł. No i pierwsze zaskoczenie z mojej strony, bo ligę wygrywa FC Barcelona, 87 punktów, na drugim miejscu Real Madryt. Puchar Hiszpanii natomiast wygrał Villarreal. I powiedzcie mi, co jest nie tak. Barcelona wygrała w 1/16 z Lugo. Przechodzimy do 1/8 i co tutaj widzimy? Lugo gra w 1/8, ale Barcelony nie ma, pomimo że z nimi wygrali 2-1. No czy ja jestem po prostu ślepy? O co w tym chodzi? Drugi raz już coś takiego mi się zdarza. Bo kojarzę, że w którymś odcinku była ta sama sytuacja. Nie wiem, czy to było w Pucharze Hiszpanii, czy Pucharze Niemiec, ale coś takiego też miało miejsce. No nie wiem. Natomiast Champions League wygrała Borussia Dortmund, Manchester City po raz trzeci z rzędu w finale się znalazł, a Barcelona znowu odpadła w 1/8 po porażce z PSG. Po Ligę Europy sięgnęła Roma, a Ligę Konferencji wygrał Villarreal. Statystyki prezentują się w następujący sposób. Gabriel Jesus najwięcej bramek 32, Ronaldinho na drugim miejscu 24 bramki, no i w asystach też najwięcej ich miał Gabriel Jesus 18, Ronaldinho na drugim miejscu 14. A tak prezentuje się końcówka tego sezonu. Pierwsze miejsce w La Liga, 1/16 w Pucharze Hiszpanii, zwycięstwo w UEFA Super Cup oraz 1/8 w Champions League. Oj, proszę bardzo, sezon czwarty i ogłoszono piłkarza roku, którym zostaje Ronaldinho z FC Barcelony. No trochę trzeba było na to czekać, ale w końcu czwarty sezon i udało mu się zdobyć złotą piłeczkę. A więc sezon czwarty i tak prezentuje się wyjściowa jedenastka. No a tak wygląda ławka rezerwowych. Z tego co widzę, Barcelona ściągnęła tutaj jeszcze dwóch bramkarzy nowych, a więc oczywiście na pierwszym miejscu La Liga Santander i Barcelona zajmuje dopiero piąte miejsce, 61 punktów, na pierwszym miejscu Atletico Madryt. Super Puchar Hiszpanii wygrała pierwszy raz w ogóle Barcelona. Puchar Hiszpanii wygrała Sevilla, a Barcelona odpadła w 1/8. Natomiast Ligę Mistrzów wygrywa PSG, a Barcelona znowu odpadła w 1/8 po porażce z PSG. Strasznie często w ogóle na nich trafiają. Liga Europy to wygrana Olympiku Lyon, a Ligę Konferencji wygrywa Real Betis, oczywiście z Tottenhamem w finale. Najlepszym strzelcem w Barcelonie był oczywiście Ronaldinho, a może nie oczywiście, bo zeszły sezon najwięcej bramek miał już Gabriel Jesus, nieważne. A w asystach rządził Pedri, a na drugim miejscu Ronaldinho z 14 Asystami. No bardzo dobrze radzi sobie też ten Gabriel Jesus, 22 bramki, 5 asyst, całkiem nieźle. No i podsumowanie sezonu, a więc wyglądało to tak, że La Liga piąte miejsce, zwycięstwo w Superpucharze Hiszpanii, 1/8 w Pucharze Hiszpanii i 1/8 w Champions League. No chyba jeden z najgorszych sezonów w tym odcinku w ogóle. A więc w tym roku miały miejsce również Mistrzostwa Świata, które wygrały Włochy, pokonując Holandię w rzutach karnych 4-3. Trzecie miejsce zajmuje natomiast Francja, która wygrała z Portugalią 3-1, a Brazylia, którą chciałem tutaj prześledzić, niestety odpadła w ćwierćfinale po przegranej 4-3 z Holendrami. Ale popatrzmy jeszcze na statystyki. Najwięcej bramek zdobył Kylian Mbappé, 7 bramek w 7 spotkaniach. Liczyłem również na jakieś wysokie miejsce Ronaldinho, ale z tego co widzę, nigdzie go tutaj nie ma. Ale natomiast w asystach widzimy Ronaldinho na trzecim miejscu. Zdobył 3 asysty w 5 spotkaniach, a najwięcej Gravenberch 4 asysty w 7 spotkaniach. A i oczywiście zapomniałbym jeszcze wspomnieć, że Polacy nawet wyszli z grupy i w 1/8 przegrali niewysoko, bo tylko 2-1 z Anglikami. No i niestety w sezonie piątym miano piłkarza roku otrzymuje Mbappé z PSG. No nie dziwię się, wygrali w końcu Ligę Mistrzów, więc taka kolej rzeczy musiała nastąpić. A to już sezon piąty i wyjściowa jedenastka FC Barcelony wygląda w następujący sposób, a tak prezentuje się ławka rezerwowych. La Liga Santander wygrał Real Madryt, na drugim miejscu FC Barcelona. I nie wiem, jak to tutaj rozstrzygnąć, bo nie mamy zwycięzcy napisanego. Puchar Hiszpanii remisuje Getafe z Rayo Vallecano i nie wiem, co tutaj się stało, że nie ma napisanego zwycięzcy, ale zostawmy to w ten sposób. A Barcelona znowu remisuje w 1/8 i znowu odpada, bo jak sami możecie zobaczyć, Valencia jest w ćwierćfinale, natomiast Barcelona odpada w 1/8. Ligę Mistrzów wygrywa Roma, w ogóle co tu się stało? Niesamowite zaskoczenie. A Barcelona pokonuje Porto 1-0 i tym samym wygrywa Ligę Europy. Natomiast AC Milan zdobył Ligę Konferencji. Najwięcej bramek Ronaldinho 37 oraz 13 asyst uzbierał i tym samym też najwięcej asyst zdobył. A tak prezentowało się podsumowanie tego sezonu: drugie miejsce w La Liga, 1/8 w Pucharze Hiszpanii oraz zwycięstwo w Lidze Europy. No i tym samym lecę przesymulować parę sezonów i zobaczymy, gdzie Ronaldinho zakończy swoją karierę i jak ogólnie pójdzie mu ten jego ostatni sezon w swojej karierze. A więc Ronaldinho 67 oceny ogólnej, 40 lat i jak widzicie ma zamiar zakończyć swoją karierę po tym sezonie. A więc na szybko jego statystyki: 35 występów, najwięcej strzelonych bramek, bo 20 i 8 asyst zaliczył w tym sezonie, zajmując trzecie miejsce tym samym w zespole. A ja dziękuję wam serdecznie za ten dzisiejszy odcinek. Jeżeli wam się spodobał, możecie zostawić łapeczkę w górę i widzimy się już w następnym odcinku.